No i tak. Francuska. Dałem dupy, kupiłem francuską, która nie zimuje. To znaczy coś tam może się uda, ale marne szanse. Wąskolistna. Róża na pniu. Jedną wziąłem. Tak po prostu, bo chciałem. Kupiłem trawnik bez podlewania. Jest to trawnik, który bardzo dobrze nasiona trzymają wodę i dzięki temu kiełkują praktycznie bez mniejszej ilości wody, bo to nie jest tak, że w ogóle wody nie potrzebuje. Korę mieloną mam cztery sztuki i mam pięć sztuk takiej kory ogrodniczej. Mieloną damy na spód, ogrodniczą do góry. E, mam też to do pomalowania. Te płoty złożyłem przed chwilką dosłownie. W sumie wychodziło dwadzieścia pięć minut na jedną sztukę. Tutaj zrobiłem taką prowizorkę totalną. <laughs> Deseczkę rozszarpało lekko. No także tamte deski też zrobiłem. I teraz co? Kompresor. Napełniam go zaraz powietrzem i maluję. Chcę to wszystko pomalować. Tamte, co widzieliście, trzy i to. Oczywiście na tym się skupię pierwszym, a tamte trzy wylądują tam. Na razie je pomalujemy, a później będą tam montowane. Więc roboty trochę dzisiaj mam, już trochę zrobiłem. Zaraz rozcieńczam ee, i farbę, bo to taki impregnat farba trochę, nie? I jedziemy z koksem. Tu muszę jeszcze zielsko wywalić, ale mówię, tego nie będę nagrywał, specjalnie też nie brałem e, e, mikrofonu, żeby na spokojnie wam to powiedzieć. I teraz wziąć się za robotę, mnie nie będzie z półtorej, dwie godzinki, więc widzimy się tak dopiero za czas pewien, jak się pomaluje to. No nic, tyle by było. Tu chodzi agregat. On jest diesla, więc jest bardzo głośny. Tam hydrofor za przyczepą, napełnia mi mauzerka. Zaraz będę lał na kompostownik, bo się mrówki tam zalęgły, więc troszkę je spróbuję wykurzyć. <laughs> A tu kompresor. <laughs> I, i, i jazda, i się dzieje, nie? Zobaczcie, płot zamontowałem. Teraz tak patrzę, że w sumie to bardzo krzywo. <laughs> I bardzo to mało powiedziane. <laughs> także, także będą poprawki, będą poprawki, niestety. <laughs> No ale pomalowane. Kompresor zaraz wybuchnie. I teraz te płoty będę malował. A z tych płotów, tak jak wspomniałem, tam będę zabudowywał, nie? Także biorę się do roboty.
Cały czas zapierdziel, no i bardzo, bardzo głośno, nie ma odpoczynku, nie? Kurde, tu muszę poluzować te śrubki. No ja tak zrobię, poluzuję te śrubki i dam to wyżej, przecież to wygląda dramatycznie. Tam jest ładny, równy prawie, a tutaj z odzysku jest, ale to nie znaczy, że ma być krzywo, nie? No, dobra, pracuję dalej.
Haven't seen you in seasons, but all I hear is your voice.
I tak to wygląda. Niby to szybko idzie, ale ciśnienie w kompresorze jest słabe. Chcę to tylko pomalować. Mam resztkę farby i tylko chcę to maznąć, tak po prostu, nie? Eee, na jesień może, albo już na wiosnę po prostu pierdyknę to e, z pędzla, zamocuję to i mam to głęboko w dupie, bo to jest kompostownik. Z tej strony, jak widzicie, dużo lepiej to poszło. Ładnie to wygląda. No, jest ok. Jest ok. Są jakieś przebitki miejscami, ale to już zostawię, mówię, to już typowo na wiosnę. Ten płot jest w dużo lepszym stanie. Ten to widzicie, totalnie z odpadów, gdzieś tam ma pleśń coś. Więc mam naprawdę głęboko gdzieś to. Ważne, że to jest za darmo, przepierdzielę to tylko tym impregnatem. Jak wytrzyma pięć lat, to będzie dobrze i tyle. No i, i tyle by było w temacie, nie? Przymocuję to tak, żeby to po prostu odmocować na wiosnę albo na jesień. No i tak to będzie. Korę przytargałem. Tą mieloną tak samo. Tam mam różę na badylu. Zastanawiam się, gdzie ją wsadzić. Yy... Szał, yy, szałwie chciałem mówić. Lawendę też wyciągnąłem. No i co? I tak kurczę, dokończę tylko to i spieprzam stąd, bo bolą mnie nogi tak, że to się w głowie nie mieści. Nachodziłem się dzisiaj naprawdę mega. Mafia idzie chyba, kurczę, kubkę walnąć. Ona tam, ona tam regularnie wali, także tam jest ostro nawiezione, no. <laughs> Przycupnęła se i tyle. <laughs> Ma swoją miejscówkę, nie? No dobra, to tyle. Jutro się widzimy, słuchajcie, bo będzie odcinek taki z dwóch dni i będziemy sypać korą i tak dalej. Więc co, na dzisiaj to już wam nie będę zawracał tyłka. Trzymajcie się i na razie. Nie nagrał się dźwięk na większości filmu. Przez moment się załamałem, ale trzeba iść do przodu. Więc co? Zaczynamy od nowa.
Italiano Mochio Margarito. Kupiłem sobie, kurde, kapelusz. I co ostatnio wczoraj nie wziąłem kamery, zapomniałem. E, ale popracowałem i zrobiłem tak. Koktajlówki podwiesiłem na sznurkach, na takiej jednej lince, jak widzicie. Malinowe też trochę poprawiłem. Wszystko próbowałem odchwaścić. W większości, no wiadomo. I podlewałem, troszkę ściółkowałem, trochę tam pracowałem. Tutaj sałata zaczyna nam wybijać, te jasne, ale bardzo słabo. Nie przyłożyłem się do tego, więc, więc też co się dziwić. E, tutaj też czyściłem, rzodkiew idzie jak dzika. E, cebula, koperek i groszek. Nie wiem, czy imbir nie wychodzi, a moje to chyba imbir jest, ale zobaczymy. No, jeszcze, jeszcze się nie podniecam, aż nie zobaczę rzeczywiście, że to coś konkretnego. Te będą na patykach. No i tutaj trochę podziałałem. Tutaj było pełne wiaderko, teraz trochę klapło. Zaraz to muszę opróżnić, wyrzucić. Także troszkę podziałałem. Kreta mamy. Eee, no tu pracuję, pracuję. Zaczął, zaczął wyjadać wszystkie glizdy. Lawendę jedną tu posadziłem. No tak, na mróweczki. Ponoć działa. Ponoć odstrasza mróweczki, ale też komary jakieś takie pierdoły, więc zobaczymy. Eee, te płoty chcę postawić jeszcze dzisiaj może. Nie może, tylko chyba postawię, bo to tylko drutem obwiążę. Tak, posiałem trawnik. No ja nie wiem, czy ja to mówiłem na początku, ale tak, chyba tak. Posiałem trawnik. Teraz podlałem to delikatnie konewkami. Mam takie specjalne ziarna, które się sprawdzają, one nie potrzebują dużo wody. Mają tam jakąś chemię w sobie, tak dalej. Guzik mnie to interesuje, to jest trawa, także może być ta chemia. Nie przeszkadza mi. Eee, resztę to już działania z filmu, ale tak wstępnie Wam powiem naprzód, że pod róże podsypałem ziemię, pod całą resztę nie podsypywałem i nie podlewałem lawend, ze względu na to, że były troszkę przemoczone, niektóre sadzonki wręcz zgnojone, więc dajmy im szansę. Musiałem też podciąć tutaj gdzieniegdzie kwiaty, ale to już jest osobny temat. To już jest osobny temat. No i co? Zakupiłem też, mm, w sumie to tak, sadzonki, no. Klon palmowy. To jest klon palmowy, a to jest dereń biały. Dwie sztuki derenia i jeden e, klon palmowy. W środku róża, tam nic więcej już nie dochodzi. Tu już nic więcej nie dochodzi. To ma być tak. Teraz tutaj myślę o tych e, hortensjach.
To są hortensje bukietowe, to jest odmiana ta Magic Candle. Chyba tak. Magical Candle, Magic Candle. Jak to woli mówić, magiczna świeca, czy jakoś tak to tam. I myślę, żeby je dać tu. I mam jeszcze dwa miskaty chińskie. Miskaty, myślę, że jeden z jednej strony, drugi z drugiej. No i niech się rozwijają, nie? One gigantycznie rosną, tylko że nie kwitną. To są te, te dwa rodzaje, które nie kwitną, więc fajnie, nie będzie tutaj jakiś nasion, pierdół i tak dalej. Będę miał tutaj sobie, myślę, że nie będzie aż tak mocno ekspansywny, o, w ten sposób. No co, tak to wygląda w skrócie. Macie tutaj, jak ro- będę to robił, wszystko. I co? Jeszcze biorę się za ten płot tam z tyłu. Także widzicie, dzisiaj mikrofon nie zrobił na szaro. Ja się w ogóle dziwiłem, że on wysiadł, a potem go włączyłem. A to jest dziwne, bo powinien być włączony. No ale kurde, roboty full zrobione dzisiaj. Jestem zadowolony.
Można coś spieprzyć czasem, nie? <laughs> A, tutaj trochę mi się spadło, ale dobra, mniejsza w to. Jest większość zrobiona. Jakoś to wygląda. Coś tu jest. Klasa. Za, za, za darmo. Tutaj mi się zapadło w dół, ale nie będę tego podnosił, bo bardzo ciężko jest samemu to ogarnąć, jak widzieliście. I tak szybko to poszło. dziesięć minut i mamy zrobione. No okej, okej. Z kompostownika te mrówki wywaliłem, ale i tak jeszcze coś tam mi po nogach łaziło. Także skubańce są harde. Będę porządki robił, myślę jutro, z tym drewnem. I trzeba będzie pojechać po korę, zakupić kory trochę i dosadzić tą hortensję i, i tego miskanta. I tyle, i będziemy mieli zakątek gotowy. Z tamtej strony będzie kamień, więc już będę robił wtedy wędzarnię. Już będę budował wędzarnię, nie mogę się doczekać, żeby coś tam uwędzić, bo tam się szerszenie już zalęgają. No, także co? To tyle na dzisiaj. Ja sobie przycupnę, napiję się wody, odpocznę. W ogóle mi głowa nie boli już tak, nie? Także spoko. W czapkach, wiecie, jest słabo, a tutaj mamy pełno przestrzeni wolnej i tutaj są dziureczki w nim. Dzięki temu mnie chłodzi. No i okej. Coś tam się głowa poci, ale już nie tak jak w czapce, nie? Więc czuję się zupełnie lepiej, całkowicie, chociaż dzisiaj mówię, byłem tutaj późno, to i tak w tym największym upale praktycznie, nie? I czuję się dobrze. Także pozdrawiam Was serdecznie. Niebawem kolejne odcinki. Trzymajcie się, hej!